Wakacje się skończyły, jeżeli chodzi o ćwiczenia i o trening. 2 dni bez treningu, więc dzisiaj trzeba wrócić na właściwą drogę. I myślałem nad tym, czy zacząć dzisiaj nowy tydzień treningu, czy nadrobić to, co nie zrobiłem w sobotę i w niedzielę. I stwierdziłem, że trzeba nadrobić, czyli dzisiaj zamiast dzień klaty i triceps będzie nogi i barki. A za niedługo koniec roku, to chciałem właśnie docisnąć ten cały rok, żeby wszystkie te dni treningowe, które miałem do przepracowania, do przetrenowania w tym roku, były właśnie zrealizowane, jeżeli było odhaczone ileś tam na ileś tam. Chciałbym właśnie zrobić takie podsumowanie na końcu roku, żeby to się zgadzało i przedstawić Wam w liczbach, jak to wygląda. Ale cześć, witajcie na moim kanale Codziennie jem te same śniadanie. Tak, wczoraj nie było transmisji na żywo niestety, ale tak jak wspominałem w wcześniejszym materiale, może tak być, że nie pójdę na trening, bo właśnie ciążyło mi na brzuchu i tak właśnie było. Jak wstałem późno, to raz, że po 14 w ogóle nie miałem apetytu. Dopiero pierwszy posiłek zjadłem po 18, więc tak po tym jak już siłownia była zamknięta i dopiero wtedy mi apetyt wrócił. No i też objadłem się wieczorem, przez co późno poszedłem spać. Dzisiaj też jem późno, bo już jest po 12. Mimo że wstałem tam półtorej godziny wcześniej, to mam teraz ochotę jeść i chcę wrócić do tego, co było przed wyjazdem, czyli wrócić do swojego trybu funkcjonowania w życiu. Ale dobra, Wy zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie, a ja zabieram się za śniadanie. Dzisiejszym tematem jest suche fakty o energetykach. I tak, zanim przejdę do szczegółów tego tematu odcinka, jakim jest właśnie napój energetyczny dzik, czy jest szkodliwy, czy nieszkodliwy, chciałbym, żebyście w tym materiale, przynajmniej na ten moment, byli w takim neutralnym położeniu, czyli zapomnijcie, jaki to ma wygląd, zapomnijcie, że to jest napój energetyczny, zapomnijcie, że to, nie wiem, firmy dzik, cokolwiek. Chciałbym, żebyście po prostu przez chwilę mieli tą świadomość, że tam jest jakiś napój, a ja przeczytam Wam skład tego napoju oraz jakie są bezpieczne dawki, co to jest za składnik i czym on się charakteryzuje, za co odpowiada itp. itd. Chciałbym, żebyście mieli teraz takie nastawienie, żebyście zapomnieli o tym, co powiedziałem właśnie, że to jest napój energetyczny, że to ma taką sławę, jaką ma, że jednak dużo ludzi uważa, co uważa na ten temat. Chciałbym, żebyście na chwilę o tym zapomnieli, gdy będę Wam mówił skład i jej właściwości. Więc zaczynamy. Na pierwszym miejscu woda, czyli jak zawsze w tego typu napojach na pierwszym miejscu zawsze jest woda i to może być 99-98%. Potem kwas cytrynowy, który odpowiada za regulator kwasowości, nadaje lekko kwaśny smak. Dwutlenek węgla odpowiada za gazowanie napoju. Potem tauryna 0,4%, aminokwas wspierający układ nerwowy i mięśniowy, poprawia koncentrację i zmniejsza zmęczenie.
Kofeina 0,04%, główny stymulant poprawiający czujność i wydajność organizmu. Jedna puszka 500 ml zawiera 200 mg kofeiny. Dalej L-karnityna, czyli inaczej też winian L-karnityny 0,04%, wspomaga metabolizm tłuszczów, co może wspierać wydolność i regenerację. Kolejny składnik, ekstrakt z guarany 0,002%, naturalne źródło kofeiny, działa pobudzająco. Ósme, ekstrakt żeńszenia 0,02%, adaptogen wspierający odporność na stres, poprawiający witalność. I kolejne mamy witaminy z grupy B, czyli niacyna, witamina B6, witamina B12. Wspierają metabolizm energetyczny i funkcjonowanie układu nerwowego. Kolejny inozynol wpływa na metabolizm lipidów i poprawia funkcjonalność komórek nerwowych. I kolejny składnik, który jest najbardziej kontrowersyjny, czyli słodziki. Tutaj mamy sukralozę i acesfulam K. Zapewniają słodki smak bez cukru, tak na razie w skrócie mówiąc. Kolejny chlorek sodu stabilizuje smak i równowagę elektrolitową. I na końcu barwniki i aromaty nadają odpowiedni smak i wygląd napoju. Na razie się skupiłem na przedstawieniu składników i teraz będę chciał wymienić, jakie są bezpieczne dawki i czym te składniki są i za co odpowiadają. Pominę te wartości typu woda, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla czy jakieś inne tego typu podobne. Tam jeszcze jest sól, nawet której nie wymieniłem, ale jest sól. Chociaż muszę napomnieć, że woda też może być trucizną. Pamiętajcie, dawka czyni truciznę, to zaraz będę mówił później więcej. Natomiast woda też jest trucizną, bo jak wypijecie 6 litrów wody w ciągu 2-3 godzin, no to jest duża szansa, że umrzecie. Ale dobra, teraz przechodzimy do szczegółów, czyli kofeina. I tak, w jednej puszce mamy 200 mg kofeiny, a przypominam, że puszka ma 500 ml. Właściwości już znamy, ale w skrócie jeszcze raz mówiąc, pobudza układ nerwowy, poprawia koncentrację, zmniejsza zmęczenie, zwiększa wydolność fizyczną oraz psychiczną. I teraz tak, jaka jest bezpieczna dawka? Dla osoby dorosłej, i tutaj ważna, zdrowej osoby dorosłej, jest to do 400 mg kofeiny dziennie. Dla kobiet w ciąży do 200 mg dziennie. I też wiadomo, że osobom nieletnim niezalecane jest właśnie picie tego typu napojów. Jakie są takie skutki uboczne takiego dziennego przedawkowania kofeiny, czyli powyżej 400 mg? Może powodować bezsenność, naciśnienie, niepokój i drżenie rąk. I dobra, i jak się ma jedna puszka do bezpiecznej dawki w ciągu dnia? Jak mówiłem, 200 mg jedna puszka ma, dla osoby dorosłej, czyli dla mnie to jest 400 mg dziennie. Ja piję dwie puszki dziennie, więc zalecam się do bezpiecznej dawki. Natomiast gdy pijemy co najmniej 3 puszki dziennie i to przez dłuższy czas, no to będą tego skutki uboczne. Kofeina jest szkodliwa w nadmiarze. Tak samo jak ze wszystkim, co mamy na co dzień styczność. Jest takie przysłowie, wszystko może być i lekiem, ale też może być i trucizną. Zależy wszystko od dawki. Więc jeżeli przekroczymy dzienną dawkę, no to stanie się dla nas to trucizną długofalowo. Kolejny składnik, tauryna. W jednej puszce mamy 2000 mg.
I właściwości. Reguluje pracę układu nerwowego i mięśniowego, działa jako przeciwutleniacz, wspomaga regenerację i wydolność. I jaka jest bezpieczna dawka? Bezpieczna dawka to jest 3000 mg dziennie, ale czasem podaje się też, że 5000 mg dziennie, więc możemy tak oszacować, że to 4000 mg dziennie pomiędzy. Co sugeruje nam, że taka jedna puszka to jest połowa dziennej dawki i tak jak w moim przypadku mieszczam się w bezpiecznej dawce dziennie. Kolejnym składnikiem, który omawiam, jest L-karnityna i w jednej puszce mamy 20 mg tej substancji. Właściwości: wspiera metabolizm tłuszczów, poprawia wydolność i regenerację mięśni po wysiłku. Jaka jest bezpieczna dawka? Otóż do 2000 mg dziennie. W jednej puszce mamy 20 mg, więc jak widzimy, jest bardzo duża różnica do tego, byśmy przekroczyli tą bezpieczną dawkę. Czyli jest to jak najbardziej bezpieczny składnik dla nas. Przypominam, dla zdrowego człowieka. Czwartym składnikiem jest ekstrakt z guarany. W jednej puszce mamy 10 mg. Właściwości: naturalne źródło kofeiny, wspomaga koncentrację i wydolność, redukuje zmęczenie. Bezpieczna dawka analogicznie do kofeiny, czyli mamy do 400 mg dziennie. Tutaj mamy właśnie 10 mg w jednej puszce, więc widzimy, że żeby przekroczyć tą dawkę, no to musimy bardzo dużo pić. Ekstrakt z żeńszenia. Tu mamy 40 mg. Właściwości: adaptogen wspomagający odporność na stres, poprawia koncentrację, regenerację i witalność. Bezpieczna dawka do 200 mg ekstraktu dziennie. Czyli wychodzi na to, że jedna puszka to jest 20% naszego dziennego zapotrzebowania. Kolejny. I teraz mamy witaminy z grupy B, czyli niacyna, inaczej witamina B3. Wspiera metabolizm energetyczny, poprawia funkcję układu nerwowego. Bezpieczna dawka do 35 mg, natomiast puszka ma 32 mg, więc to już jest blisko bezpiecznej dawki. Jako że ja piję dwie puszki dziennie, no to już przekraczam tą bezpieczną dawkę, a w nadmiarze może powodować zaczerwienienie skóry. Kolejna witamina jest to witamina B6, czyli poprawia metabolizm aminokwasów. Bezpieczna dawka to jest do 100 mg dziennie. My tutaj mamy 2,8 mg w jednej puszce, więc widzimy, że bardzo daleko. Jeszcze taka informacja: w nadmiarze, czyli więcej niż 200 mg dziennie, może powodować neuropatię. Witamina B12 wspomaga produkcję czerwonych krwinek i funkcję układu nerwowego. Nietoksyczna, a nawet w dużych dawkach. Dzienna dawka do 2000 mg, w jednej puszce mamy 5 mikrogramów. Kolejna witamina jest to kwas pantenowy, czyli witamina B5. Wspiera produkcję hormonów steroidowych, wspomaga proces regeneracji komórek skóry, bierze udział w syntezie hemu, wspomaga proces wytwarzania przeciwciał. Bezpieczna dawka jest to do 5 mg dziennie dla mężczyzn oraz dla kobiet jednocześnie, ale natomiast w puszce mamy 12 mg, więc przekraczamy dużo, ale jak czytałem, nie ma poważnych skutków ubocznych. A teraz przechodzimy do najbardziej kontrowersyjnego składnika, czyli słodziki. W tym mamy sukralozę oraz acesulfam K i właściwości, wiadomo, zapewniają słodki smak bez kalorii, nie podnoszą poziomu cukru we krwi. I jaka jest bezpieczna dawka? Otóż sukraloza 5 mg na kilogram masy ciała. Czyli krótko mówiąc, dla osoby 70 kg jest to 350 mg sukralozy. Natomiast przy acesulfam K jest to 15 mg na kilogram masy ciała, czyli dla 70 kg osoby mamy 1050 mg. I tutaj teraz mamy zagwozdkę, ponieważ nie ma podanej informacji, ile mamy tego słodzika w jednej puszce. Natomiast patrząc, że ma to 15-17 kalorii, jedna puszka ma taka, no to możemy obliczyć, że nawet jak pijąc 2-3 puszki dziennie nie przekraczamy tej dziennej dawki. Bo tak właśnie to mniej więcej wychodzi, jeżeli przeliczamy to liczby na wartości w puszce. I ostatnimi składnikami są konserwanty. I tutaj mamy sorbinian potasu oraz benzoesan sodu. Właściwości: przedłużają trwałość produktu, zapobiegają rozwojowi mikroorganizmów. Bezpieczna dawka sorbinian potasu do 25 mg na kilogram masy ciała oraz benzoesan sodu do 5 mg na kilogram masy ciała. Zawartość w jednej puszce jest poniżej maksymalnych limitów. I to tyle tak naprawdę. To były wszystkie praktycznie składniki, które wymieniłem i chciałem je rozłożyć na czynniki pierwsze. I jak widzicie, cała ta chemia, tak zwana cała ta chemia, że wszystko jest chemią, wszystko można rozpisać na liczby i oszacować, czy to jest dla Was bezpieczne, czy niebezpieczne. Pamiętajcie, to dawka czyni truciznę, a nie rzecz czyni truciznę. Zawsze podaję przykład, że woda też może człowieka zabić, mimo że bez wody nie możemy żyć, to tak samo ta woda może nas uśmiercić. Wiem, że to będzie kontrowersyjny materiał dla wielu i dużo ludzi i tak się nie pogodzi z tym faktem. Ja kilka lat temu też miałem takie nastawienie, że to jest trucizna, że tego nie należy pić i że praktycznie wypijemy jedną puszkę i umrzemy zaraz. Tak miałem kilka lat temu, natomiast tak jak mówię, wspomniałem na początku, wyczyściłem głowę na chwilę, zapomniałem, że to jest energetyk, zapomniałem, jaki to ma PR w świecie i spojrzałem po prostu na suche fakty, na liczby, na bezpieczne dawki, za co odpowiada dany składnik itp. itd. Natomiast i tak jestem przekonany, że ci, co mają swoje zdanie, nie zmieniłem ich zdania, jestem tego świadomy, natomiast tak czy siak chcę mieć materiał stricte z tym związany. Jeszcze na miniaturkę muszę to zrobić. I też sobie tak pomyślałem, że to będzie dobry wystrój do tego materiału, ponieważ święta się zbliżają, a to przypomina choinkę. I w sumie gdybym miał takie kolorowe puszki innych smaków, to by bardziej to pasowało, ale jako że mam tylko dwa smaki w lodówce, ten i cytrynowy, no to tak czy siak nie zmieniłoby to, jeżeli dałbym cytrynowy, to wolałem już mieć złotą choinkę. Więc co, mam nadzieję, że coś tam objaśniłem, że jednak nie zdemonizujecie ten materiał aż tak bardzo. I tyle. Właśnie skończyłem robić posiłek na 5 dni, tutaj właśnie jest mac and cheese.
Już jest na moim kanale materiał, jak przygotować mac and cheese, tylko ten jest trochę zmodyfikowany. Jeszcze nie próbowałem, więc nie wiem, jak dokładnie smakuje. Natomiast zmodyfikowałem tak o inne składniki, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym przepisem, to dajcie znać. Tutaj wyświetlą się makroskładniki, jakie są na jeden taki box. I będę testował w tym tygodniu i stwierdzę, czy coś zmodyfikować jeszcze, czy nie. Jeżeli będzie ok, no to ewentualnie zrobię taki materiał, ale to w weekend dopiero jak coś. Mam wrażenie, że te składniki, które tutaj wykorzystałem, tworzą taki sos bardziej kremowy i intensywniejszy od tego, co jest na moim kanale, więc jest jakaś tam różnica. Niewielka, ale jest różnica. I tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie znać w komentarzu. Niestety pogoda nie dopisuje dzisiaj. Cały dzień pada, wieje mocno. Jedyny z plusów jest to, że jest ciepło, więc przynajmniej jak wieje, to nie wieje zimnem, tylko trochę cieplejszym powietrzem. Ale tak, już jest po północy, a dokładnie 3 minuty po północy. Ostatnio mówiłem coś, że najpóźniej jak wychodziłem, to było po północy, więc teraz powtarzam tamten wyczyn. No i akurat właśnie to było przy treningu nóg i barków. I też co do treningu, to na końcu zobaczycie, że jest inne ćwiczenie niż dotychczas było, bo na ten dzień zrezygnowałem z łydek i zastąpiłem to ćwiczeniem na tył barków, bo jednak nie miałem żadnego ćwiczenia na tył barków, a wypadałoby o to zadbać. Tylko nie wiem, czy na stałe będzie tak, że wykluczę łydki, czy po prostu będzie kolejne ćwiczenie dodam do planu. Zobaczymy jeszcze. Na ten moment chyba wykluczę, bo będzie to za długo trwało. Jak widzieliście, dzisiaj było ponad 2,5 godziny, a prawie nawet 3 godziny. A to się wiązało z tym, że przeciągałem trochę te ćwiczenia, te początkowe zwłaszcza, ponieważ za szybko podjąłem decyzję, żeby pójść na siłownię po zjedzeniu i nie do końca mi się wszystko strawiło w brzuchu, przez co miałem ociężały brzuch. I tak naprawdę przy tych najcięższych ćwiczeniach, czyli właśnie przysiadzie, martwym ciągu rumuńskim i też trochę ten hip thrust, to właśnie przeciągałem, jeżeli chodzi z odpoczynkiem. I dopiero tak naprawdę w okolicach 23 czułem się na tyle dobrze już, że szybciej odpoczywałem, szybciej łapałem oddech po zakończeniu serii i przyspieszyłem trening na ostatnie 3 ćwiczenia. Więc dzisiaj zrobiłem 3 ćwiczenia na nogi, konkretnie czworogłowe, dwugłowe i pośladki, i 3 ćwiczenia na barki, czyli przód barków, bok barków i tył barków. I tak jak wspominałem, wydaje mi się, że właśnie taki układ zostanie na stałe. Ale to jeszcze, tak jak wspomniałem, zobaczymy. A co do ćwiczeń i progresji, jeżeli chodzi o nogi, to zrobiłem takie same ciężary, takie same powtórzenia.
jak z środy. A nie, przepraszam, nie zrobiłem tak samo, ponieważ progresowałem przy martwociągu rumuńskim, bo pamiętam, że wtedy mówiłem, że przy czwartej serii chwyt mi puszczał, a tym razem tak nie było. Więc zrobiłem pełne 4 serie po 10 powtórzeń z obciążeniem 110 kg. Więc tutaj był progres, a przy barków też był progres. Przy barków był progres, jeżeli chodzi o wyciskanie nad głowę, to tutaj w pierwszej serii zrobiłem 42,5 kg, natomiast na nagraniu widzicie 40 kg, bo zapomniałem po prostu nagrać tą pierwszą serię. Nie wiem czemu, tak po prostu podjąłem się ćwiczenia i zapomniałem o tym, że nie nagrywam. Nagrałem drugą serię, gdzie już robiłem 40 kg, natomiast wiem, że w przyszłym tygodniu zrobię dwie serie 42,5 kg i kolejne dwie serie 40 kg i tak stopniowo będę wzrastał. I tak mocno czułem właśnie po tym pompę na barkach. No czułem normalnie, że jak zakończyłem serię, to zaraz mi eksplodują te barki. Fajne uczucie, fajne. I te ostatnie ćwiczenia na tył barków. Trochę eksperymentowałem, czy dobrze układam ciało do tego ćwiczenia. Dużo właśnie rozgrzewałem przed finalną serią, jak ułożyć ciało do tego ćwiczenia, żeby dobrze to wyglądało i dobrze czuł ten mięsień. I wydaje mi się, że właśnie to, co widzicie bądź zobaczycie, jest na tyle poprawnie, że raz, że czuję dobrze ten tylną część barków, a dwa, dobrany ciężar był taki, że właśnie te ostatnie ćwiczenia to były blisko upadku mięśniowego, bądź nawet upadku mięśniowego, bo przy lewym barku czułem szybciej ten upadek mięśniowy niż przy prawym barku. Tylko jeszcze nie ma pewności, czy to kwestia, że mam po prostu prawy bark silniejszy, czy to kwestia, że jak robiłem na lewą część, to nie do końca dobrze się układałem. Albo bardziej zaangażowany byłem. Przez to technicznie to źle wyglądało, jeszcze tego nie wiem. I wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Też podsumowanie dnia widzicie właśnie, że ostatnia aktywność to był trening, więc nie ma tej aktywności w postaci tego... Kurde, jak wieje. Więc nie ma tej aktywności, jeżeli chodzi o ten spacer, co teraz robię, bo mam prawie że równo kilometr od domu do siłowni, więc dopiero to zaliczy się do tego nowego dnia, co jest teraz. Ale generalnie była duża aktywność i to mnie zadowala. Kurde, co za pogoda. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to zostawcie w komentarzu hashtag wiatr, bo tak trzymam mocno tą parasolkę, żeby mi nie wiewiała. Już kilka razy musiałem ją naprawiać podczas tego nagrywania i pewnie to wyciąłem albo nie, zobaczymy. Nie wiem jak z kolacją u mnie, bo nie chcę znów się przejeść. Chcę w miarę szybko pójść spać i zmontować to rano, żeby była na tą godzinę 10, więc pewnie zjem owoce po prostu i szejka z białkiem i to wszystko, żeby tam podbić trochę białko, żeby ta synteza białek była właściwa i tyle. No i na koniec, jeżeli wam się ten materiał podobał, to łapa w górę mile widziana i widzimy się jutro. Cześć!